Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego serwery EA są takie wolne? My też nie. Przekonajmy się. Co jeszcze jest wolne? Internet Explorer jest wolny. Wędrujące kamienie w Dolinie Śmierci też są wolne. Dolina Śmierci znajduje się na pustyni Mojave. Pustynię Mojave zamieszkuje kojot. Podgatunkiem kojota jest Latrans Decay. Latrans Decay ma 14 liter. Czy wiesz, co jeszcze ma 14 liter? Masz rację, Jacek Krzynówek. Internet Explorer ma 16 liter. Czy wiesz, co jeszcze ma 16 liter? Znowu trafiłeś. 16 liter ma Wyspa Wielkanocna. Czy wiesz, co znajduje się na Wyspie Wielkanocnej? Zgadłeś. Na Wyspie Wielkanocnej znajduje się 887 posągów podobnych do Jacka Krzynówka. Czas na matematykę. Jacek Krzynówek urodził się w 1976 roku. 1 plus 9 plus 7 plus 6 równa się 23. Na Wyspach Wielkanocnych znajduje się 887 posągów. 8 plus 8 plus 7 równa się 23. Czy widzisz zależność? My też nie. Serwery EA są wolne, bo EA ma wyjebane na graczy. Potwierdzone.